Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Mamy wyznaczyć zmienną b ze wzoru. Tutaj mamy wzór na pole prostokąta, a razy b, czyli długość jednego boku razy długość drugiego. Jeżeli mamy wyznaczyć zmienną b, to chciałabym, żeby b zostało po prawej stronie, więc trzeba pozbyć się literki a. Dlatego też obie strony dzielę przez a. I teraz kreska ułamkowa po jednej i po drugiej stronie. Po lewej stronie będzie a i po prawej na dole, a na górze przepisuję to, co było wcześniej. I teraz literki A się skracają, więc zostaje P przez A po lewej stronie, a po prawej stronie zostaje tylko zmienna B. Więc zmieniam teraz stronami, B to się równa P przez A, czyli pole przez długość boku. I już mamy wyznaczoną zmienną B ze wzoru na pole prostokąta. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.